Sztuka zmusza mnie do tego, żebym wstał o godzinie trzeciej nad ranem, bo mi się jakiś obraz przyśnił. Maluję, bo zawsze to było ekscytujące. Najmniej <laughs> ekscytujące, a czasem nawet tragiczne, to jest od czasu do czasu skończyć bardzo dobry obraz. I zaczyna się handra normalna, że może już nigdy w życiu nic lepszego <laughs> nie zrobię.
To, co mi się podoba u niego, u Witolda, to jest, że on jest taki pełen kontrastów. Taką ma błyszczącą osobowość i taką, taką wielką radość życia.
Czasami sobie zadawałem pytanie, no co w tym jest? Co w tym jest intrygującego? Co jest fascynującego? No dla mnie to jest taka opowieść o czasach dzieciństwa. To jest historia, którą myślę, że można ciągle coś do niej dodawać.
His Ludziki. I met him during his Ludziki period. And Ludziki is in Polish is a little people. So this becomes like his signature. Those Ludziki have soul. If you look at them, they're so simple. And at the same time, they have expression.
Kiedy przybyłem do Oświęcimia, obejrzałem obóz stworzony przez Niemców. To byłem tak poruszony tym, że było dla mnie niemożliwe po prostu uniknąć temat tego dramatu. To była po prostu jedna wielka improwizacja. Tak jakby malować obraz w ciemności, w środku nocy, kawałek po kawałku. To była po prostu ryzykowna bardzo decyzja pod każdym względem. Pod względem politycznym, pod względem artystycznym. W sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy skończyłem plafon, władze chciały ten plafon zniszczyć.
Złapał się za, za taką ideę czarnej dziury. Ta idea czarnej dziury to już jest kompletny absolut. Można by to porównać, nie wiem, z ochotą namalowania Pana Boga.
Well, I have eighty-six years of my existence behind me. But what is in the front of me? I'm standing on the edge. Just standing on the edge. Who knows what is there, huh? <laughs> Who knows?